Cześć, szczęść Boże, pozdrawiam Cię zwyczajnie, niezwyczajnie, świątecznie, bo jeszcze jest Wielkanoc, wtorek siódmego tygodnia Wielkiej Nocy. Pozdrawiam tak w ciągu dnia. To nie jest żaden lunch Słowa Bożego, czy tam boski lunch, czy tam jakiś nocny Marek i tak dalej. Tylko po prostu kilka słów chciałem do Ciebie powiedzieć, podzielić się tym słowem. Myślę, bardzo ważne, żebyśmy się dzielili Słowem Bożym, tym słowem, które pracuje w naszych sercach. I dzisiaj od rana to słowo bardzo mocno we mnie pracuje. Dlatego kilka słów. Naprawdę myślę, że krótko. Dzisiaj czytamy świadectwo Pawła, który zdąża do Jerozolimy, pełen pokoju Bożego, pełen takiego, no właśnie, nie spokoju, pokoju właśnie, mimo że czeka go wiele trudności, mimo że przeżył wiele trudności, jego życie nie było łatwe, to jest człowiekiem jest niesamowicie w środku spokojnym, w swoim sercu spokojnym. Mimo że charyzmatyk i, i może taki Boży choleryk, to z drugiej strony tak, tak bardzo spokojny. Dlaczego? Bo sam mówi, że nie zmarnował swojego życia. Że cokolwiek w życiu robił, to pełnił wolę Pana Boga. I mimo że napotykały go trudności, jakieś kłody pod nogi mu ludzie rzucali, to wie, że on biegnie do celu. Tym celem jest niebo. I to daje mu pokój. Ale czytamy Ewangelię. Jezus dzisiaj w czasie ostatniej wieczerzy apostołów, kiedy przemawia, zaczyna też wypowiadać modlitwę arcykapłańską, tak ją nazywamy. Modlitwę skierowaną do Ojca. Modlitwę o jedność. Ale też modlitwą pełnego pokoju, pełną pokoju. I Paweł, i Jezus, albo Jezus i Paweł są u schyłku swojego życia, tutaj wędrówki ziemskiej, i są pełni pokoju. I ten pokój, skąd on jest? Tak sobie dzisiaj od rana myślę, słuchając tego słowa, wczytując się w to słowo, wsłuchując, dając serce w to słowo. I gdzieś odkrywam, że tym, spoko- tym pokojem Bożym, tym efektem spełnienia Bożego jest, spełnienia ludzkiego, spełnienia swojego życia, jest spełnienie właśnie woli Boże, Bożej. Że to, cokolwiek oni w życiu robili, to nie robili dla siebie. Dla samej samochwałki, samego uwielbienia, realizowania swoich planów, marzeń. Dzisiaj ludzie mówią, spełniaj swoje marzenia, słuchaj swojego serca i za swoim sercem. Oni szli za sercem Jezusa, oni wsłuchiwali się w serce Jezusa. Jezus wsłuchiwał się w, w serce swojego Ojca, w serce bijące miłością swego taty. Paweł w bijące serce Jezusa też w bijące serce Boga. I dodawało im taki pokój Boży. Mamy różne plany na życie, na ten dzień i tak dalej. Różne, różne rzeczy nas dzisiaj czekają. Ale chciej dzisiaj się zatrzymać na chwilę i wsłuchiwać się, wsłuchać się w to, co Bóg chce do ciebie powiedzieć. Wsłuchać się w rytm Bożego serca.
Zapragnąć, zatęsknić za tym, żeby pełnić Jego wolę. Ta Jego wola sprawia, cię, sprawia, że jesteś człowiekiem niesamowicie wolnym, niesamowicie twórczym i jesteś szczęśliwym. I cokolwiek w życiu twoim by się nie działo, czy działo, jakkolwiek by twoja historia życia wyglądała, to dopiero wtedy będę mógł powiedzieć, czy, czy ten dzień, czy ten tydzień, czy to moje życie było życiem spełnionym, bo było życiem według Bożego serca. Wsłuchuję się teraz, pewnie gdzieś tam słyszycie w tle, nie wiem jak tokolwiek to słyszy, jak to słychać, czy nie być jakąś przeszkadzajką, ale w słowa pieśni. W sobotę byłem na Lednicy i takie dwie pieśni we mnie mocno utkwiły. Jedna to właśnie ta: któż jest równy Tobie, Boże? Któż jest równy Tobie, Panie? A druga pieśń o grzechach, ale to i choćby, to może o tym powiem kiedy indziej, bo też one gdzieś mocno we mnie tętnią i gdzieś wybijają w moim sercu w tych ostatnich dniach. I dałem też taki Boży pokój. Trzymajcie się. Dziękuję, że się zatrzymałeś na chwilę, że chwilę to wysłuchałeś i mam nadzieję, że nie zmarnowałeś tych czterech i pół minuty w swoim życiu, a może to te słowa dla ciebie były jakąś ważną inspiracją. Niech ci Pan błogosławi i szczerze w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.